Witam wszystkich na spotkaniu ze swoim sercem. Obrzędy Kościoła Naturalnego Gminy Wyznaniowej Legnica. Daj sobie kwadrans dla swojego serca. Dlaczego dla serca? No dlatego, że ono jest w centrum wszechświata, naszego własnego wszechświata. I aby ono mogło tworzyć coś dobrego, coś pożytecznego, coś konstruktywnego, coś, co ci w duszy gra, to najpierw musimy dać coś sercu. Co dajemy? Albo zapytasz, jak to dawać? No tak, bo samo będzie tylko pustą wydmuszką. A gdy zaniesiemy mu coś w darze od siebie, od tak, to wtedy również od tak tworzy świat z lekkością i radością. Zatem usiądź sobie wygodnie, tak jak potrzebujesz. Tak jak teraz odczuwasz i jakie masz poczucie. Czy wolisz siedzieć, czy wolisz stać, czy wolisz leżeć. I obojętnie, czy to jest poranek, czy popołudnie, czy wieczór, możesz ten kwadrans dla swojego serca po prostu dać. Damy też dla duszy rodziny, dla duszy fizyczności, która jest w nas, dla duszy człowieka, bo przecież to dusza człowieka nam daje życie. I również dla słońca, bo poprzez swoje promienie daje naszej ziemi, na tej, której mieszkamy, i nam samym życiodajną energię, która tworzy również ten świat i świat we wszechświecie i kosmosie. Jeśli zamkniesz, przymkniesz na chwilę powieki. Wyłączasz jeden ze zmysłów i możesz być bardziej uważna, uważny na to, co dzieje się w tobie.
Bądź delikatna w swojej obserwacji, bądź delikatny w swojej obserwacji, bo nie idziemy tam z butami. Idziemy jako ten słabszy, bo nie zawsze nasz rozum wie, w którym kierunku podążać. A serce ma połączenie z każdą komóreczką naszego ciała. I zobaczcie, ile ich jest. Cała potęga. Zatem nasz umysł jest tyci tyci w porównaniu do chociażby samej ilości komórek w naszym ciele. A każda komórka ma właśnie tą siłę sprawczą, która pochodzi od duszy człowieka. Zapytaj, czy możesz dotknąć przestrzeni serca i bądź bacznym obserwatorem, co czujesz. Jeżeli czujesz jakąś blokadę, to się wycofaj, bo nie wymuszamy na sercu. To serce ma samo się na nas otworzyć. Ale możemy być tym dawcą, dawcą uczuć, które możemy w swej codzienności wypielęgnować. Zatem dajmy dobrą myśl. Poczujmy, jakbyśmy się chcieli właśnie tą dobrą myślą ucieszyć. Zatem dajmy radość i zadowolenie.
Dajmy też pojednanie dla tych historii trudniejszych, które gdzieś sobie w naszej przestrzeni ciała ulokowały miejsce. Może któryś fragment Twej cielesności pokaże Ci, gdzie ta historia jest. Więc daj jej szacunek na początek. Daj jej szczerość, bo tym samym dajesz szczerość swemu sercu. I dopiero wtedy możesz zobaczyć, czy ta szczerość prowadzi cię do uczciwości ze samym sobą i ze swoim sercem. Daj uważność, daj rozwagę, daj obiektywny pogląd, bo po cóż ci niezrozumiana złość albo niezrozumiany smutek? Dopiero w tej uważności, tym, w tej uczciwości i w tym szacunku serce może pokazać, jak było naprawdę. I wtedy złość czy smutek znajdują swoje właściwe miejsce i wypełniają rolę taką, jaką mają wypełniać. Są czyste i realizują ten zamiar duszy człowieka, po który tutaj przyszło. Daj miłość do serca, tak jak ją odczuwasz teraz, nawet gdy myślisz, że ona gdzieś sobie powędrowała na spacer. Zatem biegnij w jej kierunku, żeby ją dogonić.
A gdy już ją dogonisz, to daj też jej pokój. Pokój, którym będzie mogła tworzyć ten naturalnie przyrodzony tobie świat. I daj ciszę, bo w ciszy możesz zobaczyć coś więcej. Daj cierpliwość, bo gdy ta cierpliwość rozszerzy swoje skrzydła, też możesz zobaczyć więcej. Daj pokorę, ale w zrozumieniu takim, że za drzwiami pokory czeka zrozumienie. I tak zaopiekowani, dajmy też naszej duszy fizyczności to, co najpierw zanieśliśmy do serca. Dusza fizyczności to też forma energii ciut szybsza od naszej fizyczności i może szybciej tworzyć nasz świat i go porządkować. Ale też warto się nią opiekować, bo gdy nawet nie mamy świadomości jej istnienia, no to gdzie to płynie? Któż to wie? A gdy już masz świadomość, więc daj dla duszy fizyczności miłość, radość, cierpliwość, uważność, pojednanie, rozejm, bo dopiero wtedy na tym można budować pokój. Dajmy też to, co wypielęgnowaliśmy naszemu Stwórcy, naszej duszy człowieka, bo to ona w swej kreacji nadała formę naszemu ciału, tak jak teraz wyglądamy.
I każdy fragment naszego ciała właśnie niesie tą sygnaturę naszego, naszej duszy człowieka. Dajmy. Dajmy tyle, ile mamy i to, co wypielęgnowaliśmy. Bo dusza człowieka właśnie taka jest. Uwielbia dawać, ale nie materię, tylko właśnie dobrą myśl, dobre słowo. A za tym też podąża w ostateczności dobry czyn. A czyn to zaczyn, a zaczyn to ciasto, a dobrze wymieszane ciasto dobrze karmi każdego, kogo spotkasz. I tak oto w pieczywie możemy znaleźć prawdę o naszej kreacji. Dajmy też dla duszy rodziny. Zapytasz, co to jest? No właśnie, to jest taka zbiorowość, którą tworzą wszyscy członkowie rodziny. I to od ciebie zależy, co do tej rodziny, jakich człowieków włożysz. Czy to mamę, czy tylko tatę, czy siostrę, czy brata, czy syna, czy córkę, czy przydrożnego wędrowca, czy spotkaną sąsiadkę, czy może zupełnie obcego człowieka. Ale akurat on był tym kimś, kto też dał ci dobre słowo. Więc zobacz, jaka ta dusza rodziny może być. Bo każda dusza człowieka przychodzi tutaj po to, aby się rozwijać. Nawet jeżeli spotkasz takiego człowieka tylko na chwilę.
Dajmy też słońcu, bo to ono karmi każdym promieniem, każdą istotę, która w tej przestrzeni Ziemi też postanowiła się rozwinąć. I tak zaopiekowani swoją własną kreacją dla swojej własnej kreacji idziemy w świat czynić dobro, łamać się z pieczywem czynu. Do zobaczenia.